Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Wygłupy na basenie.
Pewnego sobotniego dnia Klara i Kuba spędzali wolny dzień z rodzicami w domu.
Ale nudy.
Okropne. Mamo, tato, pobawcie się z nami, albo gdzieś pojedźmy.
Ale gdzie? Zakupy odpadają. Mam dość tych przedświątecznych kolejek do kasy.
Wiem, a może na basen? Mój kolega Bartek miał dzisiaj iść z mamą na basen, to może i my byśmy poszli.
Hmm, może to nie jest najgorszy pomysł. Dawno nie byliśmy na basenie.
O tak, a Laura w ogóle jeszcze nie miała okazji. Weźcie swoje stroje kąpielowe, a ja pójdę po ręczniki i możemy jechać. Hurra, a ja pójdę po zabawki do wody. I co, przebrani wszyscy w stroje kąpielowe? Tak.
Poczekajcie tu chwilkę, idę kupić dla nas bilety. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem kupić pięć biletów, dwa normalne i trzy zniżkowe.
Płaci pan dwadzieścia pięć złotych.
Okej, dziękuję. Bilety kupione, możemy iść.
Super! Klara, chodź!
Nie tak szybko, zaczekaj na mnie. Dzieci powoli, żebyście się nie przewrócili, bo na basenie jest ślisko.
Kuba od razu zauważył swojego kolegę z klasy.
Wow, a co tak mało osób dzisiaj?
Wszyscy pochłonięci gorączką przedświąteczną i biegają po sklepach.
Pewnie masz rację.
Ale to dobrze, lubię spokój, będę mógł się chwilę zrelaksować.
Tatusiu, czy mogę iść do Kuby i Bartka na żółtą zjeżdżalnię?
Dobrze, ale na tej białej nie możecie jeszcze sami zjeżdżać.
A tamta pani z tym kołem to pani ratowniczka. Macie jej słuchać. Dobrze.
To co, my z Laurą chodźmy do basenu troszkę się pochlapać.
Dobrze, musimy ją powoli przyzwyczajać do wody.
Gdy podeszli do wody, zaczęło się dziać coś niepokojącego.
Co się dzieje, kochanie?
Dlaczego ona tak płacze?
Nie mam pojęcia. Ciii, ciii. Co ci jest? Rozbolał cię brzuszek, czy co? Dzień dobry, proszę podejść do mnie na chwilkę.
Dzień dobry, nie wiem, co jest naszej córeczce. Nagle bez powodu zaczęła płakać.
Obawiam się, że to przez to coś czerwonego, co znajduje się na środku basenu. Mieliśmy już kilka przypadków takich dzieci, które się tego bały.
Faktycznie, teraz przestała płakać.
Oczywiście postanowiliśmy to zdemontować i zamienić na coś przyjaznego dla tak małych dzieci, ale niestety potrwa to jeszcze kilka dni. Bardzo przepraszamy za nieudogodnienia. No trudno, będziemy kąpać się na zmianę. A teraz pójdę z nią do baru i kupię coś do picia dla was.
Dobrze, kochanie. Och, jak przyjemnie. Woda jest idealna.
Ups, przepraszam, ochlapałem troszkę pana.
No cóż, powiedzmy, że troszeczkę.
Chodźmy jeszcze raz. To zjeżdżamy.
A ty, Klara, nie boisz się? Tu jest bardzo wysoko.
No coś ty, przecież nie pierwszy raz stąd zjeżdżam.
Tato, chodź z nami pozjeżdżać, proszę.
Czy ja wiem, mi tutaj jest całkiem dobrze.
Tatusiu, prosimy.
No dobrze, pójdę pozjeżdżać chwilę z wami.
I co my będziemy robić na tym basenie, skoro ty nie chcesz się kąpać? Hmm? A chcesz mleczka? O, jaka śliczna niunia i jaka grzeczna. Dziękuję bardzo. Tatusiu, pójdziemy teraz na białą zjeżdżalnię?
Dobrze, ale musimy pójść po pontony.
To chodźmy po nie.
Dzień dobry, chcieliśmy wypożyczyć pontony na dużą zjeżdżalnię.
Dzień dobry, już daję. Spójrzcie, ile świetnych rzeczy do pływania. Tatusiu, a do czego są te okulary?
Te okulary służą do nurkowania.
Nurkowania? Chciałabym się kiedyś nauczyć nurkować.
Ja też.
Hmm, może to nie jest taki zły pomysł. Pomyślę o zapisaniu was na taki kurs.
Mogę pierwszy zjechać z panem?
Oj, wybacz, ale dziewczyny mają pierwszeństwo, więc pozwól, że pierwsza zjedzie ze mną Klara, a ty będziesz drugi.
No dobrze.
Trzymasz się mocno?
Tak, możemy ruszać.
W takim razie zjeżdżamy.
Jupi, było super! Chcę jeszcze raz!
O nie, wy mnie dzisiaj wykończycie. I tak po kolei wszyscy zjeżdżali z tej ogromnej zjeżdżalni.
Ale się cieszę, że wybraliśmy się dzisiaj na ten basen. Tu jest po prostu super.
Dzieciaki, idźcie pochlapać się troszkę w wodzie. Ja pójdę zobaczyć, co u mamy i Laury.
Dobrze. Może pobawimy się moimi zabawkami, które zabrałam z domu? Patrzcie, jaka fajna kaczuszka do pływania.
No dobra, możemy się chwilę pobawić.
Jak tam, kochanie?
A wszystko w porządku. Pijemy sobie kawkę i rozmawiamy z mamą Bartka.
Witam panią.
A dzień dobry. Chłopaki nie rozrabiają za bardzo na basenie?
Nie, skądże? Może chcesz chwilę pójść posiedzieć w wodzie, to ja zaopiekuję się Laurą.
Nie ma takiej potrzeby. Miło nam się rozmawia, a Laura i tak śpi sobie teraz słodko.
Okej, w takim razie wracam do dzieci. No to może teraz uda mi się poleżeć chwilę w spokoju. O tak, idealnie.
Ale nudy, nie chce mi się w to bawić. Kuba, idziemy pozjeżdżać?
No dobra. Klara, za chwilę do ciebie wrócę i się z tobą pobawię jeszcze.
Okej.
No zjeżdżasz? Na co czekasz?
Zaczekaj chwilkę, mam pomysł. Widziałem w barze konewkę na wodę. Moglibyśmy twojemu tacie zrobić małego psikuska i polać go troszkę wodą.
To nie jest chyba fajny pomysł.
Dlaczego nie? Przecież to tylko woda, a w końcu jesteśmy na basenie. Będzie śmiesznie, zobaczysz.
Mimo wątpliwości Kuba dał się przekonać. Tata Kuby leżał sobie wygodnie, popijając soczek i ani trochę nie spodziewał się, co go za chwilę spotka.
Cii, podejdźmy go od tyłu, żeby nas nie zauważył.
Okej, ale nie oblewaj go zbyt dużą ilością wody, bo może się na nas zdenerwować.
Spoko, to tylko żarty.
Co się dzieje? Co się dzieje? Tata zerwał się na równe nogi.
Tatusiu, czy ty się przestraszyłeś?
Czy wy oszaleliście? Co wam przyszło do głowy oblewać mnie wodą tak znienacka?
To miał być taki mały żarcik.
Mały żarcik? Dobre sobie.
Kochanie, co się dzieje? Czemu tak krzyczałeś? Ja wiem, mamusiu. Kuba z Bartkiem wylali wodę z konewki na tatusia. Co takiego? A czyj to był pomysł?
To był mój pomysł. Chciałem tylko, żeby było śmiesznie.
Uwierz mi, może byłoby śmieszne, ale ta woda była bardzo zimna, a wręcz lodowata.
Ej, miałeś nalać ciepłej wody, a nie zimnej.
Ups, nie wiedziałem, że to zimna woda.
Masz, kochanie, ręcznik, okryj się nim, żebyś się nie rozchorował.
Dziękuję bardzo, od razu mi cieplej.
W tej chwili proszę przeprosić tatę Kuby. Jest mi wstyd za twoje zachowanie.
Bardzo pana przepraszam, to był głupi pomysł.
W porządku, ale na przyszłość pamiętaj, że to nie śmigus dyngus i naprawdę to nie był dobry pomysł.
Wiem, nigdy więcej już tak nie zrobię.
Ja też cię bardzo przepraszam, tatusiu. Nie powinienem się zgodzić na coś takiego.
Już dobrze, ale takim zachowaniem nie zachęcacie mnie na częstsze wyjście na basen.
Widzicie, co narobiliście? Będziemy siedzieć w domu i się nudzić, a wszystko przez wasze głupie pomysły. Chłopcy nieładnie się zachowali, ale mam nadzieję, że zrozumieli swój błąd i więcej tak nie postąpią. Drogie dzieciaczki, jeśli podobało wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!